Dziś mam dla was przykrą, lecz może nie do końca taką przykrą informację, ale to już pewne. W przyszłym roku nie dostaniemy nowego Need for Speeda. Dzisiaj sobie troszkę o tym porozmawiamy i poznacie moje zdanie na ten temat, ale zacznijmy od początku, czyli od lutego tego roku, w którym do studia Electronic Arts dołączyło Codemasters, czyli takie studio, które na przykład znane jest z serii Dirt, z Grida, z F jeden, a nawet brało udział przy tworzeniu ostatniej części Project Cars z trójką po nazwie. Wydało E A aż jeden i dwie dziesiąte miliarda, żeby wykupić Codemasters i celem tego jest przejęcie rynku gier samochodowych. Ma być takim wielkim gigantem i mieć kontrolę nad właśnie rynkiem samochodowych gier na świecie. No i przechodzimy płynnie do mojej informacji o braku nowego Need for Speeda, ponieważ pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pracownikom E A została udostępniona notatka od dyrektorki do spraw studiów Laury Mile. Nie wiem, czy dobrze czytam. Mówi ona głównie o tym, że studio, które zajmuje się już od dłuższego czasu najnowszą odsłoną Need for Speeda, czyli Criterion Games, a które znane jest na przykład ze starszych Burnoutów, tak najbardziej przychodzi mi na myśl Hot Pursuit dwa tysiące dziesięć, Most Wanted dwa tysiące dwanaście, e, brało udział również przy Rivals, przy dwa tysiące piętnastce, no i przy najnowszej odsłonie, nie licząc rem-, remastera, e, dwa tysiące dziesiątki, czyli przy Hicie. To studio będzie teraz pomagać przy tworzeniu kolejnego Battlefielda. E A chciałoby, żeby Battlefield był taki przełomowy, żeby był świetny, żeby ludzie jak najbardziej się z niego cieszyli. No jest to ogromna seria, myślę, że nawet dla niektórych większa niż Need for Speed obecnie, e, troszkę bardziej wzbudzająca kontrowersje w ostatnich, e, latach. Criterion wspierał już wcześniej studio DICE przy tworzeniu takich gier jak Star Wars Battlefront, Battlefront dwa czy Battlefield pięć, więc mają już doświadczenie i nic dziwnego, że E A potrzebuje ich przy najnowszej odsłonie. I teraz taka ciekawostka, ponieważ na Need for Speed Polska wyczytałem, że, e, owa Laura Mile powiedziała w wywiadzie, że najnowsza część Need for Speeda będzie i na poprzednią generację, i na najnowsze konsole, więc jeśli nie wydropiliście P S pięć albo nie kupiliście sobie Xboxa Series X, nie przejmujcie się, na waszej starszej konsoli również zadziała. Warto wspomnieć również o tym, że w notatce była zamieszczona informacja o tym, jakoby studio Codemasters w roku fiskalnym kończącym się dopiero w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku miało dla nas kilka znakomitych gier wyścigowych, więc bardzo prawdopodobne jest, że E A po prostu nie chce wchodzić w drogę z swoją nową odsłoną Need for Speeda, niech Codemasters wypuści to, co ma wypuścić, a później skupią się na Need for Speedzie. Mówi ona również o tym, że Codemasters pomimo swojego krótkiego stażu w Electronic Arts już wykonało jakąś pracę nad nowym Need for Speedem, która tchnie w serię nowe życie.
I ja się obawiam, że to nie jest takie życie, jakiego my byśmy chcieli, ale o tym za chwilę. Istotną kwestią jest też to, że gry są teraz tworzone głównie z domu, czyli pracownicy nie pracują w swoich studiach, tylko tworzą gry z domu, co po prostu przedłuża cały proces. No i tym jest uzasadnione opóźnienie Need for Speeda również. Natomiast starają się, wszystko układają, zachowują się coraz lepiej w tej sytuacji i próbują się w niej jakoś odnaleźć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości, czy będzie lepiej, czy będzie jeszcze trudniej. O tym chciałbym zrobić jeszcze oddzielny film, ale oglądając sobie ostatni odcinek Ukuru, w którym rozmawiał z deweloperami Most Wanted dwa tysiące pięć, z ludźmi, którzy zajmowali się tymi grami i tak dalej, warto zwrócić uwagę na to, że teraz jest moda. Jest moda na przykład na Fortnite, jest moda na tryb Fortnite w Forzie Horizon cztery, jest moda na różne takie rzeczy, które po prostu się przyjmują. Internetem rządzą dzieci i co prawda gry Need for Speed nigdy nie były, nie były kierowane stricte do dzieci, ale jednak jest ich najwięcej i trzeba, że tak powiem, w rynek się dopasować, żeby sprzedać jak najwięcej kopii. Mimo wszystko twórcy Need for Speeda nie słuchają do końca graczy. Co prawda ukierunkowują się coraz, coraz lepiej, ale dalej brakuje takiej bezpośredniej interakcji, czy spojrzenia na to z zupełnie innej strony. Myślę, że oczywiście nie wszyscy, ale większość graczy z przyjemnością zobaczyłaby takie porządne remastery, nie wiem, Most Wanted dwa tysiące pięć, potem Carbona, czy może najnowszą serię, najnowszą odsłonę Underground trzy, taki prawdziwy Underground trzy, czy Most Wanted trzy. Niektórzy uważają Carbona za Most Wanted dwa na przykład. Oczywiście względem tego zdania są podzielone i też ciekawostka, ponieważ em, jednym z argumentów, jakoby stworzenie na przykład remastera Most Wanted dwa tysiące pięć było trudne, jest to, że silnik był stary, że silnik był, em, że teraz trudno się na nim pracuje. I ja się zastanawiam, to nie można zrobić od nowa tej gry po prostu? Patrząc na... No, no przecież można, można zrobić Most Wanted nie używając starych tekstur, można zrobić nowe. Byłoby to strasznie czasochłonne i byłoby to strasznie pracochłonne i na pewno zajęłoby to bardzo długo, ale mogłaby powstać rewelacyjna gra. Również rzeczy, które nie zostały dodane do Most Wanted, ponieważ były takie rzeczy, nawet mieliśmy mieć zimę, więc te rzeczy mogłyby zostać wdrożone, jakby te pomysły dalej są, oni mają dalej scenografię, znaczy mają dalej jakieś scenariusze i tak dalej, mają różne rzeczy, które były wykorzystywane przy tworzeniu Most Wanted i to jest taki oczywiście przykład, bo ja teraz bardzo jestem zajarany Most Wantedem. Czemu by nie? Może kiedyś się to powiedzie, tylko trzeba ich odpowiednio do tego <laughs> namówić albo zmusić. Osobiście bardzo bym nie chciał, żeby najnowsze odsłony były takie kolorowe, takie pełne emotikonek, jakichś tam ziomali i tak dalej, jakichś tam trybów Fortnite, no po prostu to nie dla mnie. Moim zdaniem seria Need for Speed powinna być oddzielna, bo to tak jakby teraz w Battlefieldzie żołnierze przekazywali sobie granat i nie wiem, granat z emotką, czy, czy granat z... W ogóle co to za pomysł? Czy żeby były pistolety, na które można sobie nakleić jakieś gify, czy cokolwiek. Oczywiście w pewnych momentach może to być ciekawe, ale nie chodzi o to, żeby całkowicie zmieniać grę tylko po to, żeby dopasować się do rynku. Moim zdaniem Need for Speed powinien pójść w stronę tych troszkę dojrzalszych graczy, którzy są z serią od wielu lat i na pewno zostałoby to ciepło przyjęte i myślę, że patrząc po wynikach sprzedaży poprzednich części, również zgadza się moja opinia z tym, że nie trzeba robić z Need for Speeda Minecrafta czy Fortnite'a, żeby był dobrą grą, a wręcz przeciwnie. Nie mówię również, że deweloperzy powinni się ograniczać, ale powinni się ukierunkować jak dla graczy na przykład takiego Most Wanted, czy tych najlepszych części, a nie jak dla graczy, którzy oczekują głównie kolorków, zabawek, emotek, strzelania i innych tego typu rzeczy. Ciekawi mnie, co wy myślicie o kolejnej części, o tym, jak to będzie wyglądało ze studiem Codemasters, także dajcie znać w komentarzach i widzimy się w kolejnym. Zachęcam do zostawienia łapki w górę. Do następnego. Cześć!